Cześć, witajcie w nowym filmie. Ostatnio tak myślałam nad tematami, jakie poruszam na kanale i dużo jest tutaj mieszkania, dużo jest takiego eko ogarniania swojego właśnie mieszkania, swojej przestrzeni, swojego życia. I to są często tematy, które dotyczą osób, które już mieszkają tak trochę bardziej na swoim. A ze statystyk wiem, że jest też sporo tutaj osób, które prawdopodobnie bądź na pewno mieszkają jeszcze z rodzicami. Chodzą do szkoły bądź prawdopodobnie na studia, na uczelnię. A jako że jest już po wynikach matur i niedługo wracacie i do szkoły, i idziecie na studia, bądź wracacie z powrotem na uczelnię, to stwierdziłam, że zrobimy sobie back to school. Tak, taki zero waste'owy odcinek back to school w takim duchu ekologii. Pomyślałam, że warto jest, kiedy wracacie do tej szkoły, wracacie na uczelnię, pamiętać o tej ekologii i zabrać ją ze sobą, więc zapraszam Was po tym trochę przydługim wstępie na film. Oto mój subiektywny, ekologiczny przewodnik powrotu do szkoły. No i zaczniemy od tego, w czym nosimy wszystko tak naprawdę, czy to na uczelnię, czy do szkoły, czy nawet do pracy, tak jak ja. Plecaki. I chciałabym Wam polecić dwa modele plecaków, które są bardziej etyczne, ekologiczne. Oczywiście najlepiej jest wykorzystać to, co macie i jeżeli nie potrzebujecie nowej torby do szkoły bądź plecaka, to nie kupujcie i użyjcie to, co macie w domu, z czego korzystacie na co dzień, bądź po prostu plecak, który jest z Wami przez lata i jest po prostu cały czas dobry. Ale jeżeli szukacie czegoś nowego, a pisaliście ostatnio, kilka osób do mnie pisało właśnie z poradami odnośnie plecaków, które gdzieś tam widzicie na filmach, że używam, to stwierdziłam, że pokażę Wam właśnie dwa plecaki, które ja mam i które mi się super sprawdzają. Ramię w ramię jest to firma, która w zeszłym roku podarowała mi właśnie jeden plecak, który mam dotąd i który Wam zaraz pokażę. I ich plecaki wykonane są z bawełny oraz z konopi, a konopia to jest najbardziej taki ekologiczny i etyczny surowiec, nie odzwierzęcy, tylko roślinny, z którego tworzymy ubrania. Więc to jest naprawdę duży plus. Do tego używają włókien i różnych materiałów z recyklingu. Ale wracając do samego plecaka, to prezentuje się on, ojej, <laughs> tak, i nie mieści się w kadrze. Jest naprawdę bardzo duży. I tutaj myślę, że spokojnie wejdzie taki mały laptop nawet. Ale ja wkładałam tutaj nie jedną, a dwie, bądź nawet trzy takie większe teczki A cztery i wszystko wchodziło bardzo fajnie. Ma jedną taką wielką kieszeń, tu jest jedna przegródka jeszcze, no i tu jest taka kieszeń z przodu.
To jest niedźwiedź, niedźwiadek mój, bo to jest e, jakby taki model plecaka i ja go uwielbiam właśnie za tą wielką jego pojemność. Jedyny minus, mankament to to, że nie jest wodoodporny. No bo widzicie, to jest sam materiał, chociaż ma takie bardzo mm, grube tak naprawdę ściany i jest dość sztywny jak na materiałowy plecak. To mimo wszystko nie jest wodoodporny, no bo to jest bawełna, to jest właśnie włókno konopne, więc o wodoodporności tutaj nie ma mowy. Ale jeśli na przykład nie potrzebujecie i nie szukacie jakiegoś plecaka, który ma, wiecie, wielką ulewę Wam nie przesiąkać, tylko ma po prostu być plecakiem pojemnym, to myślę, że to jest naprawdę dobry wybór. Te plecaki nie są jakieś super najtańsze, ale uważam, że są naprawdę godne polecenia, godne zainwestowania, no bo ja już go mam od roku, a naprawdę nie widzę, żeby cokolwiek z nim się stało. Jego materiał jest taki trochę pokulkowany, ale on od początku taki był, bo to jest jakby <laughs> taki urok tego włókna. Ale ogólnie bardzo polecam. A jeżeli mówimy o wodoodporności, to na pomoc przychodzi nam kanken, klasyk YouTube'owy, internetowy, plecak, który jakby przeżywa swoją drugą młodość obecnie. Ale w ogóle nie ma się czemu dziwić, bo plecak jest super porządny. W ogóle kanken to marka szwedzka, która opracowała swoją, powiedzmy, taką własną formułę mm, tworzywa, materiału, z którego jest wykonany ten plecak i on oprócz tego, że jest ze sztucznego materiału, takiego stricte nieprzemakalnego, to jeszcze ten materiał jest powleczony taką, powiedzmy, jakąś powłoczką, dlatego na przykład tego plecaku nie można prać, myje się go tak tylko ręcznie, ale powiem Wam, ja już mam go ze trzy lata, no i on naprawdę w ogóle nie jest zniszczony. Zresztą kankeny się tak, ja bym powiedziała, że tak ładnie niszczą, trochę tak jak, nie wiem, konwersy. Plecak kanken został stworzony na początku tak jakby dla szwedzkich dzieci, które miały problemy z kręgosłupem, więc w ogóle mm, model i to, w jaki sposób jest zrobiony, to znaczy w jaki sposób jest skrojony, ma pomóc nam trzymać dość prostą postawę. I to jest na pewno duży plus, szczególnie jeśli macie dużo ciężkich książek. Jest naprawdę bardzo wytrzymały i ja akurat mam wersję mini i nigdy w nim nie nosiłam nic A cztery, no bo po prostu to się nie mieści, ale na studia jak potrzebowałam, wiecie, tylko notatnika i kilku książek, kredek, długopisów, <laughs> to wtedy mi spokojnie wystarczał. Ale to, co jest w nim super, to to, że on naprawdę nie przemaka. Kiedyś złapała mnie wielka, ogromna ulewa na wyjściu terenowym na studiach i pamiętam, że nawet telefon tutaj upchałam po prostu, żeby się nie zamoczył. Plecak był zamknięty. O tak.
I po tej ulewie cały był z zewnątrz mokry, ale ja musiałam go przewracać, żeby z tych bocznych kieszeni wylać po, po prostu kałużę wody, a w środku wszystko było suche. Więc to jest naprawdę plecak na warunki pogodowe każde, więc jeżeli szukacie czegoś właśnie na, wiecie, polskie sztormy, to Kanken jest super. Dodatkowo wielkim plusem jest to, że marka jest bardzo świadomą ekologicznie marką. Ma plecaki na przykład z butelek, taką całą serię, oraz aktywnie działa na rzecz środowiska, na rzecz tego swojego liska, którego ma właśnie tutaj w logo, oraz w ogóle na rzecz polepszenia swojej produkcji na taką właśnie bardziej eko. Myślę, że jeżeli szukacie czegoś nowego, chcecie kupić nowy plecak, to lepiej wydać troszkę więcej i zainwestować w jeden z tych plecaków, niżeli po prostu w coś, co będzie kosztowało nie za dużo, ale wiecie, zużyje Wam się po pół roku. Kolejna ważna rzecz, którą warto jest zabrać ze sobą do szkoły, to jest bidon bądź termos na wodę, na jakiś napój do szkoły, do pracy, na uczelnię. Myślę, że tak jak ciężko nam jest czasami ograniczyć śmieci, wiecie, takie zakupowe typu jakieś opakowania, nie wiem, po serze na przykład żółtym, tak zaoszczędzić butelkę plastikową jest nam po prostu najłatwiej. I jak na przykład idziecie do szkoły, do pracy, to warto jest po prostu zainwestować w coś, co po pierwsze Wam nie przecieknie, bo będzie dobrze trzymać tutaj mm, ciecz w środku, a po drugie będzie sprawdzało się i do zimnych, i do ciepłych napoi. No i właśnie ja polecam butelki, które są ze stali. Ta dodatkowo ma jeszcze powłokę miedzianą w środku, taką antybakteryjną, tylko że tą kupiłam w T K Maxie i to jest marka chyba angielska jakaś, tak mi się wydaje. Ale mam tutaj też taką polską butelkę PiesKot. Ona co prawda nie ma już tej powłoki mm, z miedzi, ale jest również taka metalowa i też bardzo długo utrzymuje i ziemno, i ziemno, <laughs> ale też bardzo długo utrzymuje i zimno, i ciepło. Więcej o butelkach napisałam ostatnio na Instagramie, więc Was serdecznie zapraszam. Link będzie na dole. A skoro o napojach mowa, to również trzeba pomyśleć o jedzeniu. I to jest przykład rzeczy, w które uważam warto jest zainwestować, jeżeli idziecie do szkoły, do pracy, na studia, na uczelnię i zabieracie ze sobą posiłek. Ja używam ostatnio e, takiego pojemnika metalowego właśnie na moje posiłki, na przykład do pracy, chociaż ostatnio rzadko bywam w pracy tak stacjonarnie, więc e, teraz używam go w domu. I bardzo go lubię, ale to jest taki powiedzmy fancy pojemnik, który ja sobie zażyczyłam na święta i nie każdego powiedzmy stać na wydatek na pojemnik mm, za jakąś tam stówkę. Ale bardzo Wam polecam pojemniki z Ikea i to jest właśnie mój pojemnik sprzed, ojeju, dwie, dwóch albo trzech lat.
który nigdy mi nie przeciekł, co prawda zupy w nim nie nosiłam, ale nosiłam takie, wiecie, bardzo mokre sałatki, jakieś tam sosy i naprawdę nie przeciekał mi. I on ma jeszcze takie w ogóle wkładane przedziałki, więc jest super. A jeżeli lubicie nosić kanapki do szkoły, to oczywiście woskowiki. To jest naprawdę bardzo fajna alternatywa mm, plastiku, alternatywa folii spożywczej. I powiem Wam, że ja dopóki nie zaczęłam tak stale używać woskowijek, to nie widziałam potrzeby ich używania i nadal uważam, że to nie jest must have, że od razu trzeba kupić, ale uważam, że jeżeli naprawdę dużo nosicie takich kanapek do szkoły, to super Wam się sprawdzą i polecam. Tutaj jeszcze tak w ramach ciekawostki przyniosłam kubek Stojo, ale bardziej właśnie jako ciekawostkę, ponieważ taki kubek, mimo że można go zamknąć, no i on jakoś szczególnie nie przecieka, to te kubki nie są termosami i średnio moim zdaniem nadawałyby się do szkoły. No chyba że na przykład w szkole możecie sobie gdzieś skądś coś nalać, to wtedy Stojo są fajne, bo można je tak, wiecie, złożyć sobie i włożyć po prostu do torebki. I nie zajmują praktycznie miejsca. Przybory piśmiennicze to jest kolejna rzecz, w którą będziecie pewnie inwestować przed nowym rokiem szkolnym. No chyba że macie ich pełno w domu, no to ja uważam, że jeżeli macie jakieś długopisy, kredki, ołówki, to najpierw wykorzystajcie te, które macie, a dopiero potem szukajcie czegoś nowego. Ale jeżeli szukacie czegoś nowego, to Auchan wprowadził bardzo ciekawą serię produktów piśmienniczych, różnych na przykład kredek, mazaków, które są po pierwsze z recyklingu robione w dużej części, po drugie opakowania, w które są zapakowane, mają certyfikat F S C, czyli jakby są z takich zrównoważonych upraw drzewnych, więc myślę, że to jest taki dosyć ekologiczny sposób na wyprawkę szkolną, szczególnie jeśli jesteście na przykład rodzicami i kupujecie coś dla dzieci. To akurat zobaczyłam na Instagramie i link do tego posta zostawię Wam również na dole. Uważam również, że jeżeli już kupujecie sobie jakieś przybory piśmiennicze, to warto jest sprawdzić, czy na przykład mają wymienne wkłady, jeżeli chodzi o długopisy, i nie kupować takich, wiecie, jednorazówek, które potem się wyrzuca po prostu. Już lepiej zainwestować w coś, co będziecie używać długo i będziecie chociaż mogli ten wkład wymienić. Zeszyty i notatki. Po pierwsze, to ja od dłuższego czasu korzystam z takich produktów, które są robione tutaj blisko, na przykład w Polsce, bo wtedy niweluję taki ślad węglowy, który produkty zostawiają na przykład przez transport, jeżeli są na przykład sprowadzane z Chin. Po drugie, coraz więcej zeszytów i notatników ma certyfikat F S C, czyli właśnie ten certyfikat, który Dowodzi tego, że są robione z drewna, z celulozy pochodzącej z upraw ekologicznych bądź takich chociaż zrównoważonych. Generalnie jeśli zeszyt bądź jakiekolwiek opakowanie ma certyfikat F S C, to znaczy, że drewno, które pozyskujemy z lasu, jest pozyskiwane w taki sposób, żeby nie niszczyć bioróżnorodności w tym lesie i generalnie żeby jakby dbać o jego żywotność. Więc to jest naprawdę dość istotna rzecz i w ogóle taka, na którą my konsumenci powinniśmy zwracać uwagę, bo nas to praktycznie nie kosztuje, a dzięki temu po prostu dbamy o bioróżnorodność, dbamy o lasy na świecie. Oczywiście uważajcie na wszystkie hasła teraz zero waste i tak dalej, bo greenwashing po prostu przyszedł razem z kolejnym rokiem jeszcze większy i mnóstwo jest, wiecie, takich zeszytów, kartek stylizowanych na eko, szary papier i tak dalej, ale na przykład nie posiadających tych takich najprostszych, naj tak naprawdę bardziej znanych certyfikatów, więc to po prostu, wiecie, to jest stylistyka, a nie takie prawdziwe eko. Ja też swego czasu posiadałam po prostu duży segregator, do którego dokupowałam takie kartki z dziurkami, które w ogóle były właśnie z takiego szarego, ekologicznego papieru. I to był najprostszy sposób mój na notatki, ponieważ nie zostawały mi zeszyty, które na przykład były do połowy zapisane, więc ja w ten sposób Wam bardzo polecam przed rokiem szkolnym. Kolejna ważna rzecz to wykorzystywać właśnie kartki, które nam zostają. Przejrzyjcie zeszyty, notatniki. Może się okazać, że na przykład zapisaliście tylko parę stron z przodu, więc możecie je wyrwać i po prostu zeszyt z zeszłego roku teraz znowu używać. No i na koniec zostawiłam najważniejsze, co możecie zrobić przed tym rokiem szkolnym, a potem w roku szkolnym, żeby być bardziej eko. I uwaga, to nic nie kosztuje. A mianowicie edukować, dawać przykład, właśnie nosić stare zeszyty, nosić plecak, który już macie, opowiadać swoim kolegom, co bardziej eko robicie, pokazywać swoje super lunchboxy, pokazywać swoje bidony i po prostu zarażać znajomych ekologią. Uważam, że najbardziej eko, co możecie właśnie zrobić, to po pierwsze korzystać z tego, co macie, po drugie edukować swoich znajomych. I kiedy tylko to możliwe, kiedy tylko ktoś Was zaczepi i na przykład powie, hmm, co to jest? To oczywiście opowiadajcie mu od razu, słuchaj, to jest woskowijka, to jest alternatywa plastiku i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że to jest chyba najlepsza rzecz, którą możecie wziąć ze sobą na uczelnię bądź do szkoły, bądź w sumie nawet do pracy. To co? Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Doszliśmy do końca. Oczywiście zapraszam Was na mojego Instagrama, bo tam pewnie będę więcej takich różnych przedszkolnych rzeczy teraz wrzucała. No i oczywiście, jeśli film Wam się podobał, to możecie zostawić mi lajka, możecie zasubskrybować kanał, jeśli tego nie robicie, i dołączyć do naszej takiej zero waste'owo-ekologicznej familii tutaj, YouTube'owej. <laughs> Mam jakiś dzisiaj flow gadający, ale może dlatego, że jest już tutaj bardzo ciepło od tego nagrywania mojego e, i zgrzał mi się mózg. <laughs> Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie, pa!